Siemano goście, z tej strony Baleks i jestem dzisiaj z niespodzianką. Mam enchant table, bo sobie tam poszłem, kopałem trochę obsydianu. Sobie teraz ulepszymy zbroję, wszystko plus jeden, bo idziemy dzisiaj do Nethera, taką. Level 1, ochrona, spoko. Ochrona, tak jest. Przed pociskami, może, to się może przyda, ale proszę obrona. Ochrona, nie obrona, ochrona. Ochrona, ochrona, jak to mówicie. I tak, potrzebujemy żarcia. Ja tam już tam byłem i wiem, gdzie jest ten Fortress, ten, no tam coś tam się zdobyła, to. Nie wiem, jak to się mówi. Ale sobie tam szybko idziemy. Sobie chyba kupimy na dół. Tak mam... Taką mam chęć, ale no nie, chyba nie. Kurde, dalej za mało. Kurde, ciota jedna. Nie, ja umrę, ja umrę, ja umrę, ja umrę, ja umrę, ja umrę. Ja przecież umrę. Wiedziałem! Ja pierdzielę! Dobra, zaraz będę. Dobra, z powrotem. I chyba mam pomysł, jak tam w końcu wejść. Albo i nic nie mówiłem też. Dobra, jeszcze trochę. Uhuhu. Dobra, gdybym się tam dostał jakoś.
O fuck! O, zginął. Jest fajnie. Nie jestem najlepszy w strzelaniu. Tyle powiem. Ale to fajnie siadło. Trzeba walić to. Mogę coś zresetować nether. Tego tak naprawdę nie potrzebuję. Dobra, kość jest fajnie. O, kurde. What the... Kurde. Dobra, jak znajdziemy trochę chestów, no to będzie fajnie. O, magma. Siema, magmo. Jesteś moja. No ja nie mogę, weźcie przestań. Mam łopatę, proszę. Tak, mam łopatę. Nether to fajna sprawa. U, kolejny blaze. Ciota jedna. Umarłem. Czemu ja nie mogę? Czemu ja tak robię? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie, umarłem. Dobra, sobie tutaj trochę poczekam, to będę. Dobra, jest trochę lepiej, jest 6 serduszek. A tutaj nic nie ma. Kurde, ciul. Musimy iść z powrotem. Jam. I No tak. O, co to? Zjeść może mi daj. Mamy jeden. Siema. Jest ich dwóch. Tylko nie mam tego, looting. I to by było lepiej ten, bo by było więcej szansy, żeby... What the... Żeby wyszła... O! Stone sword. Ja się cieszę, bo dostałem stone sword. Wow, Alex. Kamienny miecz. What the Ale tam jest impreza. What, jakie się tam mam dostać? O, dobra, 3,5 serduszka. I nie jest fajnie. Siema. Co jest? Nie, nic tutaj takiego fajnego naprawdę nie ma. Nic tutaj nie ma. Czekajcie. Tam coś chyba jestem dalej. Aha. Tak naprawdę dużo tego nie potrzebowałam. Już więcej chyba nie będę zbierał, no bo nie ma po co. Ile tego mamy? No, 43. Może być, wystarczy. U, jest w końcu jakaś pierwsza skrzynka. 60, tak jakby skoczek i... O! Siodełko się przyda. Ale nie za bardzo zadowolony. Jedno siodełko. Może być, konik będzie.
O, i kolejna skrzynia. 30, a, bo dobra. 60, zabijamy szkieletona. Kolejny 60, kolejny, kolejny i kolejny. Skok i otwieramy. Aha, aha, to jest to, o co chciałem, ej. To jest piękna skrzynka. Widzicie, co tutaj mamy? Chłopie. Patrzcie na to. Diaksy, złoty napierśnik, złota zbroja dla konia i żelazna zbroja dla konia. Czekaj. Wow. I chodźmy dalej. Ile to już ma 10 minut. What the I kolejna skrzynka. Z kamiennym mieczem tego dosłownie. Dalej nie topią. Kurde, coś wszystko otwieramy. O! Diamentowa zbroja dla konia! I jeszcze 3 diamenty. What? Bartek się pewnie wkurzy, jak to będzie oglądał. <laughs> Bartek, pozdrawiam. 20 leveli. I kiedy indziej wam w innych czasach wam pokażę taki fajny glitch jakby. Jeśli dalej działa. To nie jest kopiowanie, ani mnożenie bloków, to jest coś innego. A, i widzimy, że tutaj coś jest. Tu zejdę. Tu sobie zejdźmy. Co to jest? A co to jest to? Gdzie ja tu byłem? Co ja robię, nie? No tutaj było, nie? Czekaj. Nie, nic nie dostałem. No tak, ja tu byłem, no wow. Ale ty idiota. Oczywiście, że tu byłem. Dobra, wiecie co, ja chyba lepiej, żebym zapisał grę. Jak ja bym umarł w tej sekundzie, no to bym chyba się rozpłakał. Tutaj nie byłem. Czy to jest? Uuu, mało brakowało, chłopie.
Jolo. Mhm. A co tu mamy? What? Może jedną przynajmniej dropnij głowę. Przynajmniej tylko jedną tylko. Tutaj będzie skrzynka. A, nie ma. O i więcej węgla. Po co mi tego węgla? Jezus Maria. Może coś tu jest? O nie, więcej tych pacanów, którzy nic nie topią. I tutaj mamy szkieletora. Spadaj. Czy też?